Witam serdecznie, dobry wieczór wszystkich stałych i nie tylko stałych widzów. Zapraszam na recenzję spoilerową tym razem. Zazwyczaj zajmuję się z bezspoilerowymi, ale dzisiaj myślę, że przyszedł czas spoilerowo porozmawiać na temat nowego serialu, miniserialu na Netflixie, polskiej produkcji, e, który się nazywa Informacja Zwrotna. Więc spoilerowa recenzja, od razu mówię, będę wchodził w aspekty serialu, które jak ktoś nie widział, to lepiej niech najpierw zobaczy, a potem zapraszam oczywiście do recenzji tutaj na kanale. Uwaga! Rzadko kiedy zdarza się, że na Netflixie pojawiają się jakiekolwiek polskie seriale. Seriale. Filmów trochę jest, ale seriali aż tak dużo ich nie ma. Więc tym bardziej chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Pewnie jak wiecie, a jak nie wiecie, to się powtórzę. Generalnie nie jestem fanem polskich produkcji. Jakoś tak po prostu uważam, że nie są najlepsze. Ale mówię, dobra, no polski serial, Informacja zwrotna, mówię, aktorów już kojarzę z tego serialu, pan Jakubik i nie tylko. Myślę sobie, okej, dobra, dam szansę, obejrzę. Pięć odcinków, taki mini serial. Pierwsza rzecz, która mnie zdziwiła, to rzecz nagłośnienia, a druga rzecz to sprawa obrazu. E, rzadko kiedy, bardzo rzadko, nie wiem, czy to nie jest czasem chyba tylko drugi, druga produkcja na Netflixie. To jest dźwięk jakości Dolby Atmos, więc on dorównuje, dorównuje naprawdę, a czasami niektórym, czasami nawet przewyższa jakość tych produkcji, nazwijmy to Netflixa z Hiszpanii, czy tam z U S A. No i tutaj mamy dźwięk, znaczy obraz w Dolby Vision i właśnie dźwięk w Dolby Atmos. Więc i obraz, i dźwięk są najwyższej jakości i trzeba przyznać, że koloryści, w ogóle montażyści, yy, operatorzy tutaj spisali się naprawdę na medal. Z reguły narzekałem na poziom dźwięku w takich filmach. Tutaj absolutnie jest to na najwyższym poziomie. Nie miałem żadnego problemu z dosłyszeniem tego, co mówią aktorzy na ekranie, gdzie jeszcze rok temu, półtora roku temu był z tym duży problem. Tutaj nie wiem, czy to jest kwestia poprawy jakości, nie wiem, mikrofonów, czy to kwestia montażowa, czy to kwestia po prostu, nie wiem, jakichś innego rodzaju dźwiękowców i tak dalej. Czy to może kwestia samej technologii, że Dolby Atmos tak dużo zrobiło tutaj, ale to naprawdę działa. To nie jest też najlepszy film oczywiście w Dolby Atmos, który oglądałem, najlepszy serial, ale już jest dobrym, na bardzo wysokim poziomie. Więc mówię, nie zepsujcie <laughs> fabuły. Jeżeli fabuła będzie na tak dobrym poziomie jak obraz i dźwięk, to będzie rewelacja. No i oglądam.
Oczywiście wcześniej gdzieś tam sobie opis przeczytałem, że chodzi o człowieka e, Marcina Kanię, który tutaj jest, e, jest alkoholikiem po prostu i ma problemy. On ma problemy przez to jego rodzina i znika pewnej nocy jego syn, syn Piotrek, i nagle się okazuje, że tata akurat wcześniej nie pił, ale przez dwa miesiące nie pił, ale tego, na tej nocy właściwie feralnej, kiedy on znika, brzydko mówiąc, zachlał się. I rano się budzi i nie ogarnia tematu. I więc generalnie ten serial właśnie pokazuje to, w jaki sposób on sobie to wszystko e, przypomina, jak to wszystko wygląda z jego perspektywy. Więc pan Tomasz, chyba Tomasz Jakubik tutaj gra główną rolę. I trzeba przyznać, że ma bardzo dużo kwestii takich typowo aktorskich w tym serialu. On musi udawać człowieka pijanego, musi udawać człowieka, który jest totalnie zniszczony psychicznie, totalnie zniszczony też chyba fizycznie, rodzina go nie lubi i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystkie te elementy takie no, trudne, on musi generalnie wziąć na swoje barki i od samego początku wygląda to naprawdę dobrze i obiecująco. Więc mówię, szykuje się fajny kryminał. Oglądam pierwszy odcinek, oglądam drugi, oglądam trzeci. No i w trzecim odcinku, yy, tak jak powiedziałem, on szuka tego syna, nie? I są jakieś takie tropy, które są niby otwarte, niby ślepe i okazuje się, że ma coś wspólnego jego dawny kolega w ogóle, bo Marcin był też muzykiem i odszedł z zespołu, takiego rockowego zespołu, no bardziej takiego punk rockowego, no, no rockowego nazwijmy to, czy, czy to do metalu zaliczyć, czy nie, nieważne. Rockowy zespół, gitarzysta. On napisał kilka w ogóle jakichś tam tekstów, został przesunięty z tego co pamiętam na bas, na sekcję basową i jego kolega Zbyszek odwiedza go właśnie w momencie, kiedy ten Marcin, czy jego Piotrek, jego syn Piotrek zaginął. No i nagle po prostu proponuje mu powrót do kapeli, co już jest mega dziwne, podejrzane. A tym bardziej, że jak wychodzi z, z oczywiście Marcin Kania jako ojciec odmawia mu, że ma teraz inne rzeczy do zrobienia i musi szukać syna. No i jak wychodzi, to potem ten Zbyszek, czyli jego kolega, dzwoni tam do kogoś i mówi, że on nic nie wie o, o synu i tak dalej. Więc już jest taki trop na zasadzie, on pewnie jest w co zamieszany. Potem mamy też tropy takie, że okazuje się, że ten Piotrek w ogóle zwolnił się z pracy, że on jest informatykiem, że taki chłopak, który generalnie jest na uboczu, mądry, ale raczej taki małomówny i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy takie tropy, które generalnie y, są ślepe.
Też niektóre nie do końca, ale raczej tak. Pamiętam, jak mi koleżanka też mówiła, bo ja na trzecim odcinku się zatrzymałem i potem sobie myślę, kurde, no, <clears throat> bo pierwsze dwa to było takie, kurczę, jest ciekawe, fajnie to dźwiękowo, dobrze obrazowo wygląda, mówię, pójdę dalej, nie? Ale potem jak zaczyna się dziać akcja w stylu, że on, w sensie ten Marcin Kania ma kolegę policjanta, który też ma jakieś problemy i należy do jakiejś grupy też, ja nie wiem, czy to anonimowych alkoholików, czy jakiejś innej grupy, i oni po prostu nawzajem się drą, droczą i wyżywają, to mówię, kurczę, no, no nie pasuje to do, do całości, nie? Ja uważam, że tutaj ta policja można, powinna być inaczej pokazana. Ja też wiem, że to jest na podstawie jakiejś książki czy powieści, ciężko mi powiedzieć, czy opowiadania pana Jakuba Żulczyka, ale okej, no w sensie może tak było w tym opowiadaniu, tak? Natomiast mm, nie wiem, czy, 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 czy to poszło w dobrym kierunku, bo uważam, że raczej nie. Raczej nie. I mamy tutaj do czynienia z, z czymś, co sobie pomyślałem, kurczę, czy naprawdę nasze produkcje, jest ich bardzo mało na świat, a tym bardziej wychodzi teraz na Netflix, nie? Muszą się opierać na jakichś takich typowo patologicznych, patologicznych powiązaniach. Ja, ja rozumiem film, nie? Ale nagle mamy tę właśnie takie, tą policję, która jest taka nijaka, nie potrafi śledztwa, że ojciec przynosi materiały dowodowe w sprawie. Kurde, nie pasuje to. Uważam, że to oczernia generalnie nas przed światem. Może nie jakoś w pełni sposób, ale można by było to zrobić inaczej. Że on się boi tej policji, że mamy generalnie jakiś dodatkowy trop, a tutaj mamy na zasadzie jeden i drugi ma jakieś problemy z alkoholem, jakieś niby znajomi, niby... Właśnie to też nie do końca zostało w ogóle w całości rozwiązane, bo on, nie wiem, ten komendant cały się ukrywa przed rodziną, że niby go nie zna, nie, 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 nie skumałem tego w ogóle, nie? Przed rodziną tego Marcina Kani, nie? Tego ojca zaginionego Piotrka. I tak sobie myślę, kurde, nie, nie poszło to w tym kierunku, co trzeba. A czwarty odcinek to już generalnie to była winda w dół. Ale to tylko moje zdanie, bo jak się okazało, że Piotrek generalnie wszedł w jakieś e, sprawy związane z handlem mieszkaniami, sobie myślę, pff, zaraz będzie, że, że to nie wiem, mieszkańcy się jakoś tam zrzucili na kogoś i go zabili. Aha, i tak notabene jeszcze w międzyczasie, to też było jeszcze fajne w tym filmie, w tym serialu, że on popełnił samobójstwo wcześniej, że już widzimy, że nie ma co szukać i mamy zagadkę właśnie do rozwiązania, gdzie można by było fajnie to dalej pociągnąć, dalej zrobić tego mega fajny kryminał, a potem się okazuje, że widzimy bardziej historię dramatu, dramatu rodziny i dramatu tego Marcina Kani, czyli Tomasza Jakubika jako aktora, który tutaj próbuje walczyć ze swoimi nałogami, tak, że on raz napije się, raz nie napije, potem ta rodzina go nie wspiera znowu, tutaj jego jeszcze córka jest na niego wściekła.
Zdaję sobie sprawę, że ta sytuacja w życiu codziennym też mogłaby być. Natomiast ta sytuacja właśnie z tym policjantem mnie strasznie już, już spowodowała, że już coś mi nie pasowało, więc ja zastopowałem ten serial. Obejrzałem go po kilku dniach dopiero dalej. Druga sprawa to jest sprawa tych mieszkań, ale koleżanka z pracy powiedziała, obejrzyj do końca, bo jej mąż oglądał i wszystko się wyjaśni. Mówię, dobra, obejrzę do końca. Obejrzałem do końca i, i właśnie... Yy, I ta ocena moja z tego, tego, co spadało tak w dół po trzecim, czwartym odcinku, przede wszystkim po czwartym, nagle się okazało, że troszeczkę wylądowało to wyżej niż na początku oceniałem ten serial. Uwaga, mamy tutaj do czynienia z tym, że się okazało, że nam Marcin Kania, nasz alkoholik, po prostu wszystko sobie uroił. To było jego urojenia, że ktoś generalnie porwał swojego syna, jego syna. Po spotkaniu Piotrka, czyli syna z ojcem, który też notabene w tym spotkaniu był pijany, on postanowił popełnić samobójstwo. Notabene drugi raz już popełnił, próbował popełnić samobójstwo. Raz podcinał sobie żyły w, w, w wannie, to jego kolega go tam znalazł i uratował, a drugi raz już się powiesił i już go nikt nie uratował. Więc generalnie mamy całą winę tak naprawdę zrzuconą na ojca, który nie do końca mu pomógł. I okej, jeżeli by odbierać ten film w kategorii właśnie takiej, bym powiedział, edukacji bardziej, że rodzice rozmawiajcie z dziećmi i rozumiecie tak, jeżeli macie problemy tam w domu alkoholowe i tak dalej, czy inne uzależnienia, no to wtedy żebyście razem nawzajem wspierali się, okej, że chodzili na grupy, na terapię i tak dalej, i tak dalej. Okej, zdaję sobie sprawę. Aczkolwiek mam wrażenie, że ten serial odniesie sukces, już odniósł sukces i może być tak, że Netflix będzie chciał zamówić albo może kolejny sezon, wątpię, ale może jakiś inny serial z podobnym motywem i znowu będziemy po prostu postrzegani raczej na świecie jako takie po prostu flejtuchy, alkoholiki raczej, które sobie nie radzą, a nasza policja sobie z niczym nie radzi. Więc uważam, że to jest zła, alty- <laughs> zła reklama na świat. Jeżeli to jest tylko i wyłącznie historia taka na zasadzie przestrogi, to jest bardzo dobra historia, fajnie opowiedziana, wszystko się faktycznie wyjaśnia w ostatnim odcinku. Super, tutaj gra, gra to. Ale mam tylko takie wrażenie, że to po raz kolejny będzie jakiś botoks, że później to pójdzie znowu w taki, taki patologiczny sposób, bo nie wiem, rzadko który film ja mogę z, tak z, teraz z głowy, czy serial tym bardziej sobie y, wyobrazić albo bardziej mm, spojrzeć w przeszłość. Tak naprawdę chyba Vinci, Dług, ale to też były seriale, to były filmy, które były negatywne raczej.
Za dużo na bajki. To jest chyba ostatni film, który mi się bardzo spodobał i który miał mega pozytywny przekaz. I, i taki przekaz powinien iść. W ogóle miała być druga część, nie? Ale coś jakoś cisza na razie. Może będzie. No i trzysta sześćdziesiąt pięć dni też, nie? Film, który też poszedł, wyszedł z Polski. Mam wrażenie, że po prostu za mało takich mm, mamy tego typu produkcji i ogólnie, tak już podsumowując, od, ogólnie spoilerowo powiem Wam jeszcze raz, że film jest bardzo dobrze obrazowy, obrazowo zrobiony w technologii Dolby Vision, więc jak macie dobry sprzęt, naprawdę fajnie będzie to widać obrazowo i dźwiękowo tym bardziej. Wszystko będzie fajnie słychać. Kryminał jako kryminał, mam wrażenie, że <laughs> lekko gdzieś tam coś zostało przesadzone, ale końcówka jako końcówka, jako wyjaśnienie tego wszystkiego jest ok, więc uwaga. Jak nie lubię polskich produkcji, to ta produkcja, jeżeli nie będzie miała kontynuacji w postaci innych takich negatywnych rzeczy, to ode mnie otrzyma siódemeczkę. Siódemeczkę. Myślałem jeszcze nad ósemką, ale jeszcze mam jeden zarzut. Dlaczego w tych polskich produkcjach musi być tak dużo przekleństw, tak dużo wulgaryzmów, tak dużo w ogóle wszystkich innych rzeczy? To się w ogóle kupy nie trzyma. Jeżeli to by miało mniej tych elementów. Ja rozumiem, jak ojciec wkurzony szuka syna, tak? Jeszcze po pijaku, zdaje sobie sprawę, że zaczyna bluzgać. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, on między tym komisarzem, komisarzem, policjantem po prostu zaczynają się wyzywać. Ja nie mogę, mówię, nie pasuje, to w ogóle kompletnie nie pasuje do klimatu. Więc mniej przekleństw, ludzie, jeżeli będzie mniej przekleństw, to będzie to lepiej odbierane, mam takie wrażenie. Mnie się to nie podoba, mnie to nie rusza, yy, więc mogło być lepiej. I tak jest bardzo dobrze, ale da radę zrobić to lepiej, naprawdę. siedem na dziesięć, więc uważam, że to jest dobra, bardzo dobra yy, w sumie yy, ocena jak na ten miniserial, nie? No i tyle z mojej strony. Dawno nie było spoilerowej recenzji, aczkolwiek jakoś tak chyba łatwiej mi te bezspoilerowe zapiąć w klamrę, bo tutaj się rozgaduję, jest nagle piętnaście minut gadania. No ale trudno, no tak ciężko jest <laughs> w krótszym czasie. Dobra, tyle z mojej strony. W ogóle jestem ciekaw, co wy myślicie na temat tego serialu. Czy chcielibyście w ogóle kontynuacji, albo może podobnym stylu, czy może po prostu ja jestem może jakiś odklejony i wolę, wolę inne, innego rodzaju filmy. Jakieś takie może łatwiejsze w odbiorze. No nie wiem. W każdym bądź razie tyle z mojej strony. Do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Pa, pa!